Uwaga, jest hit na Ligę Mistrzów. Jeżeli Barcelona wygra z Olympiakosem, nie? Zwycięstwo, czyste zwycięstwo. A zagrasz sobie kupon w STS-ie za 2 zł. Taki kupon jak teraz widzisz na zwycięstwo Barcelony, to dostaniesz 222 zł, bo STS dzisiaj daje 222 zł, jeżeli Barcelona wygra z Olympiakosem i jeżeli z tego skorzystasz. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś na początek. Prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Lecimy z kuponami na dzisiaj. Mamy ciekawe petardy od osób, które już typowały. Mamy też promocję powitalną i mamy konkursy. Zacznijmy sobie od promocji powitalnej. Jeżeli temat Cię zainteresował i twierdzisz, że no Barcelona wygra z Olympiakosem, jeżeli twierdzisz, że warto zaryzykować na to 2 zł, jeżeli nie masz konta w STS-ie, to jest temat dla Ciebie. Jest to temat dla każdej osoby, która stricte dzisiaj założy sobie konto w STS-ie z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zerkasz sobie na sekcję komentarzy, w pierwszym od góry jest link do STS-a. Jeżeli chcesz skorzystać, to klikasz i zaczyna się proces zakładania konta. W trakcie zakładania konta trzeba zaakceptować zgody marketingowe, zweryfikować sobie konto gracza, przynajmniej rozpocząć proces weryfikacji konta gracza i wpłacić minimum 50 zł. Wpłata na minimum... No ci mówię, wpłata na minimum 50 zł. Dziękuję i na zdrowie również Tobie życzę. Wpłata na minimum 50 zł w pełni zapisuje Cię do promocji na mecz Barcelona-Olympiakos. I teraz słuchaj, pierwsze co musisz zrobić po wpłaceniu kasy z tych 50 zł, za 2 zł zagrać taki oto kupon. To musi być Twój pierwszy kupon grany na STS-ie, czyli po prostu czyste zwycięstwo Barcelony. Jedynka. Barcelona jako jedyna na kuponie. Daje zwycięstwo za 2 zł. Za pozostałą kasę możesz pograć co chcesz. I jeżeli Barcelona dzisiaj faktycznie na własnym terenie z Olympiakosem wygra, to Ty w przeciągu 48 godzin regulaminowo dostajesz 222 zł na swoje nowo założone konto gracza STS. W mega skrócie, pierwszy krok, założenie tego konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, wpłata minimum 50 zł musi być i pierwszy Twój kupon za 2 zł. Zwycięstwo Barcelony, ten kupon, który teraz widzisz, musi być Twoim pierwszym kuponem granym w STS-ie. Za pozostałą kasę możesz sobie pograć co Ci się podoba, jest pełna dowolność. Najistotniejsze w tej promocji po prostu jest to, żeby Barcelona była jako pierwsza grana na czysto za 2 zł. Osoby zainteresowane promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. W pierwszym komentarzu jest oczywiście link do STS-a i można korzystać. Osoby zainteresowane, razem z Wami będę trzymał kciuki za Barcelonę, żeby tutaj nowy gracz 222 zł przytulił. Zanim przejdziemy dalej, to oczywiście ładujemy dwa konkursy. Pierwszy z konkursów jest na naszym Facebooku obstawiamy.info. Link do Facebooka zostawiam Ci w opisie pod filmem i proszę Ciebie, Typujemy tam rzuty rożne. Około 9:00 będzie wrzucony post konkursowy i możesz wziąć udział. Jeżeli masz konto na Facebooku, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, tyle wystarczy. 100 zł dzisiaj w puli nagród do STS-a, to serdecznie zapraszam do zerknięcia. I lecimy jeszcze z konkursem tutaj na YouTubie. Co trzeba zrobić, żeby zgarnąć dwie dychy, ale w Superbecie? Subskrybować kanał koniecznie i zostawić tego lajka, tą łapę w górę. Dziękuję bardzo. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Barceloną a Olympiakosem. Typujecie do 18:45. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, bez niku gracza na Superbet, nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Komentarze do waszej dyspozycji, a ja w końcu lecę do kuponów. Albo zanim jeszcze polecę do kuponów, no muszę zaprosić do grupy facebookowej, bo na grupie facebookowej u nas dzieją się naprawdę fajne rzeczy. Oczywiście typerskie rzeczy, wszystkie te kupony, które teraz ci wrzucam, to są właśnie z naszej grupy facebookowej. Grupa, która ma ponad 100 tysięcy ludzi, grupa, która jest otworem, stoi, można powiedzieć, przed tobą. Wystarczy, żeby dołączyć, kliknąć sobie w link, który jest w opisie pod filmem, jest tam wszystko opisane, link do grupy na Facebooku, wysłać prośbę o dołączenie i jeszcze dzisiaj na grupie będziesz. Serdecznie zapraszam, a teraz już lecimy z kuponami. A ja widzę, że dzisiaj mamy ekipę, która potrafiała swoje pierwsze podejścia i dzisiaj niektórzy mogą powalczyć o drugi trafiony kupon z rzędu. Bardzo dobrze. Michał, 1 na 1, 1193 profitu, 29 wrzesień na zielono było. Dzisiaj kupon grany dwa razy. 600 zł i 620, rozbita stawka, omijany podatek od wysokich wygranych, over 1,5 gola. W meczu, proszę Ciebie, Kairatu. Kairat gra na własnym terenie z Pafosem. Trzecia kolejka Ligi Mistrzów to jest. Poprzednie mecze jednych i drugich. Słuchajcie, Kairat dostał na łeb od Sportingu 4-1 i dostał na łeb od Realu Madryt 5-0. Overowo. Pafos pierwszy mecz 0-0 z Olympiakosem na wyjeździe. Underowo oni tam z czerwoną kartką jeszcze grali i 5-1 od Bayernu. No generalnie wydaje mi się, że drużyny dosyć mocno zbliżone. I umówmy się, że taki over 1,5 to jest typowy dopychacz, żeby po prostu kurs kuponu troszkę podbić, nie? Do tego mamy over 2,5 goli. O, tu już jest ciekawie. W meczu PSV i Napoli. Napoli po ligowej przegranej w lidze z Torino 1-0, a jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, PSV dwie kolejki i na razie bardzo przeciętnie. 3-1 przegrali na własnym terenie z Royalem Union, był over i 1-1 z Bayerem Leverkusen na wyjeździe remis. Under, ale no gole się pojawiły, nie? Jeżeli chodzi o Napoli, no to wiadomo, przegrali 2-0 z Manchesterem City, tam była czerwona kartka złapana też dosyć szybko, trochę to na pewno wpłynęło na spotkanie, a w drugim spotkaniu 2-1 grany Sporting. Tu jest liczone na to, że zobaczymy minimum 3 gole w meczu i jest jeszcze dorzucone po prostu zwycięstwo Interu Mediolan na wyjeździe z Royalem Union. Generalnie powiem Ci, że fajny kurs jest na ten Inter, nie? Inter wygrał na wyjeździe w miniony weekend z Romą 1-0. W Lidze Mistrzów zanotowali dwa zwycięstwa. 2-0 z Ajaxem na wyjeździe, 3-0 ze Slavią na własnym terenie, na razie na 0 z tyłu. Royal Union ograł PSV, to co przed chwilą mówiłem, 3-1 i przegrali u siebie z Newcastle 4-0. Ej, powiem wam szczerze, że moim zdaniem Inter też jest mocnym faworytem. Że kurs Na pewno godny przemyślenia, nie? Tutaj coś takiego mamy od Michała. Kciuk zaciskany i lecimy dalej. Dalej mamy kupon od Karola, również 1 na 1, również 29 wrzesień, 1260 profitu i mamy, ulala, mamy Newcastle z podpórą i overem 1,5 gola. No okej, grają u siebie. No okej, ekipy z Premier League teoretycznie z tego czubu powinny być troszkę lepsze niż ekipy portugalskie, ale no w weekend Newcastle przegrało z Brighton, nie? W weekend Newcastle przegrało z Brighton 2-1. W każdym razie tutaj jest liczone na to, że gospodarz, czyli Newcastle nie przegra, zobaczymy minimum 2 gole w meczu. Mamy dorzucone do tego rzuty rożne Paris Saint-Germain na wyjeździe z Bayerem Leverkusen. No to statystycznie, jak sobie spojrzymy na ostatnie mecze Paris Saint-Germain, nabijali odpowiednio 4, 5, 9, 5 i 3 rogale. Wiadomo, że jest to taka ekipa, która no, ma mocne zapędy ofensywne, mają fajnych skrzydłowych, gdzieś przeważnie te akcje ze skrzydeł generują rzuty rożne, nie? Jeżeli drużyna mocno atakuje. Zresztą doskonale wiecie, jak to działa. Tutaj jest over rożnych Paris Saint-Germain i są jeszcze raz rożne, ale już meczówka Villarreal Manchester City. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Villarrealu, no powiem Ci 3 na 5 ostatnich meczów z overem, bo 11, 4, 7, 11 i 6 to tak średnio najeża. 3 na 5 w ostatnich meczach Manchesteru City był kryty over, więc tak też niewybitnie, nie? 14, 5, 10, 12 i 6 w ostatnich meczach Manchesteru City. Tutaj mamy zaproponowaną linię na rzuty rożne, ogólnie meczową, czyli obie ekipy muszą się złożyć, żeby to było pokryte. Kupon numer 3 jest od Damiana. 9 października na zielono 1230 profitu, tysiak jest mielony dalej na 2160. O! Minimum jedno trafienie Bayeru Leverkusen, proszę bardzo. I moim zdaniem nie jest to jakiś turbo najgłupszy bet, nie? Po przerwach reprezentacyjnych Leverkusen grało na wyjeździe z Mainz, wygrali 4-3, szalone spotkanie. No a po przerwie reprezentacyjnej Paris Saint-Germain grało na własnym terenie ze Strasburgiem. Ze Strasburgiem, raczej nie jest to ekipa jakoś mocno lepsza od Leverkusen, jakbyśmy mieli sobie zestawić. A Strasburg na wyjeździe załadował Paryżanom 3 gole, nie? Tutaj Leverkusen na własnym terenie ma strzelić minimum jednego gola i do tego BVB nie może przegrać na wyjeździe z Kopenhagą i musimy zobaczyć minimum 2 gole w meczu. Wiadomo, BVB w weekend grało z Bayernem Monachium, przegrali 1-0, ale 2-1, czyli prawie jak 1-0, ale to są takie mecze wpisane w trudy sezonu, tym bardziej Bayern jest naprawdę giga mocny. No i tutaj, jeżeli sobie spojrzymy, Kopenhaga przegrała z Silkeborgiem 3-1 w piątek bodajże, także no w meczu ligowym też Kopenhaga bez jakiejś mega dyspozycji, a jak sobie spojrzymy na samą Ligę Mistrzów, to o wiele lepiej wygląda PVB, nie? Bo było 4-4 na wyjeździe z Juventusem po szalonej końcówce i było zwycięstwo 4-1 z Athletic Bilbao na własnym terenie. Kopenhaga przerżnęła z Karabagiem na wyjeździe 2-0 i u siebie zremisowali z Leverkusen po też szalonym meczu 2-2. Tutaj jest podpórka jeszcze, nie? Czyli BVB po prostu nie może przegrać i musimy zobaczyć minimum 2 gole w tym meczu. Tysiak na 2160. Dalej mamy, o!
Dalej mamy mocnego typera. Kacper, 3 kupony podane, 3 kupony trafione. Wszystkie te kupony wam wrzucam teraz na ekran. Jest 8795 zł profitu, komplet trafionych kuponów na razie. A to między innymi dlatego, że był szalony kupon grany za 2200 na 6100. No coś takiego buduje profit, nie? Dzisiaj mamy rożne, rzuty rożne underdogów, bo mamy rzuty rożne Olympiakosu i od razu możemy się umówić, że okej, no linia nie jest za wysoka, kurs powiedzmy dla osób, które grają rzuty rożne pewnie jest zachęcająca, a to dlatego, że Olympiakos jest giga mocnym underdogiem. Zawsze to powtarzam i zawsze będę to powtarzał, jak ktoś gra rzuty rożne underdoga, takiego naprawdę mocnego underdoga, no to ta linia nie będzie wysoko ustawiona, nie? I kurs też będzie potencjalnie fajny, a jeżeli sobie spojrzymy na ostatnie spotkanie weekendowe Barcelony z Gironą, to Girona na wyjeździe była w stanie nabić 5 kornerów. No czemu Olympiakos nie miałby dzisiaj kilku dorzucić, nie? Do tego mamy rzuty rożne Benfiki, która gra na wyjeździe z Newcastle. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Benfiki, odpowiednio 3, 5, 0, 11 i 1 rożny. Pod kątem rogali ostatnie mecze nie rozpieszczają na pewno. No ale tu jest proponowany też over. Jeszcze jeżeli chodzi o Olympiakos w ostatnich meczach 6, 3, 5, 10 i 4. Kacper w walce o czwarty trafiony kupon z 4 podanych proponuje rzuty rożne drużynowe underdogów. Zanim przejdziemy do kuponu od Filipa, to jest kupon na 18 tysięcy złotych ponad, zapraszam na film od Andrzeja. Film od Andrzeja, czyli, proszę Ciebie, pojedynek ze sztuczną inteligencją. Tak, jest odpalony kilka dni temu pojedynek ze sztuczną inteligencją. W takie ciekawsze dni, jak się dzieje coś w piłce nożnej, będzie film, będą typy od sztucznej inteligencji, będą typy od Andrzeja, a gdzie? Na naszym drugim kanale Strefa Typerów. Zostawiam Ci link w opisie pod filmem, możesz sobie całą serię śledzić i zobaczyć, jak tak naprawdę typuje sztuczna inteligencja i czy warto jakkolwiek się tym kierować, nie? Przy własnym typowaniu. Także odsyłam i mam nadzieję, że Andrzej tego sztuczniaka pokona. Trzymamy kciuki za Andrzeja. Link do kanału Strefa Typerów w opisie pod filmem. I teraz słuchajcie, mamy kupon od Filipa. Filip typował 3 października. Trafił, dwa razy grany kupon, 2592 profitu. I dzisiaj praktycznie wszystko, oprócz tych 92 zł, jest ładowane na jeden kupon bez rozbijania. O la la, ale się zaczyna, ty, gol Olympiakosu, no to nie, no ja bym tak czegoś się nie wymyślił. Ja wiem, że Barcelona może nie gra ostatnio wybitnie, nie? Ale Liga Mistrzów, myślę, dupa spięta na własnym terenie. Nie wiem, szczerze mówiąc, ja, jeżeli chodzi o mnie, odradzałbym gola Olympiakosu. Nie grałbym na żadnym swoim kuponie, nawet za 2 zł nie zagrałbym gola Olympiakosu. Tu jest gol Olympiakosu. No wiadomo, kurs jest fajny, bo są giga underdogiem, nie? Do tego mamy zaproponowane minimum 3 gole w dwóch meczach, czyli Union Saint-Gilloise, Royal Union z Interem Mediolan, 3 gole muszą się pojawić. Do tego w meczu Villarrealu i Manchesteru City muszą się pojawić 3 gole. W ogóle jestem bardzo ciekawy. Jestem ciekawy, czy Villarreal postawi się Manchesterowi City, bo oni też... Okej, wygrali w weekend, tam bez większych problemów 2-0 z Evertonem, ale wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten Manchester City, który wszyscy poznaliśmy, nie? Że dominował wszystkich. Jestem ciekawy, czy Villarreal się tutaj postawi. Mamy propozycję na minimum 3 gole i mamy No minimum jedno trafienie Atletico z Arsenalem. Powiem Ci też szczerze, że moim zdaniem giga duży kurs na Atletico, nie? Naprawdę, gigantyczny. Okolice 6 na Atletico to jest duży kurs, nie? Umówmy się. Zdaniem bukmacherów Atletico jest mocnym underdogiem, a Atletico nie gra źle w tym sezonie. Naprawdę nie grają źle. Ja wiem, że Arsenal wygrywa mecz za meczem, bo oni mają tam 5 meczów z rzędu zwycięskich, ale czy ja bym skreślał Atletico? No wyjątkowo powiem Ci, że nie skreślałbym Atletico i akurat gol Atletico mi się podoba z tego meczu, nie? Coś takiego na 18 tysięcy 202 i to może być drugi trafiony kupon od Filipa. Dalej mamy propozycję od Bartka. 4 października kupon trafiony, 840 pitosu profitu. Dzisiaj za 840 pitosu profitu. Rzuty rożne Manchesteru City, który w ostatnich meczach nabija odpowiednio. 11 rożnych, 2 rożne, 3 rożne, 10 rożnych i 5 rożnych. No wiadomo, to też jest taka ekipa, która atakuje i te rożne siłą rzeczy się pojawiają. I mamy sklejkę na Napoli. Tak jak wam mówiłem, Napoli przegrało w weekend z Torino 1-0. Tutaj mamy propozycję zakładu na to. Uwaga! No bałbym się trochę, że Napoli nie przegra meczu z PSV na wyjeździe i że minimum 2 gole w meczu zobaczymy. Do tego musi się pojawić minimum 1 gol w pierwszej połowie i jeszcze mamy przyklejone tutaj rzuty rożne, nie? Jeżeli chodzi o ostatnie rozgrywane mecze PSV Eindhoven, 7, 12, 11, 5 i 14 rogali. Cyferki wyglądają przy PSV całkiem sympatycznie. Też dobrze wyglądają w ostatnich meczach Napoli pod kątem rzutów rożnych, bo to jest 14, 12, 9, 8, 8, więc tutaj obie ekipy w swoich ostatnich meczach raczej te rzuty rożne dowożą, nie? No tylko ta podpórka na Napoli. Wiadomo jak to jest czasem. Napoli kupon spierdoli, nie bójmy się tego powiedzieć, nie? 3 kupony przed nami. Zanim do nich przejdę, jeszcze jedno zaproszenie. Mamy Discorda typerskiego, 9000 ludzi aktywnych i pojawiają się na przykład taśmy. I to bardzo często pojawiają się taśmy, które możesz przeglądać, możesz śledzić, możesz sobie kopiować. Generalnie ten nasz Discord to jest, jakby ktoś totalnie nie wiedział, co to jest Discord, to jest takie forum typerskie, nasze, nie? Mamy masę użytkowników aktywnych, piękna społeczność się tam wytworzyła, naprawdę fajna ekipa i jeżeli temat Cię interesuje i te przebitki, które teraz widzisz, jeżeli Cię interesują, wpadaj na Discorda i ty. Link do Discorda zostawiam Ci w opisie pod filmem. Jak najbardziej jesteś mile widziany. Tak samo na grupie, na kanale Strefa Typerów i oczywiście na Discordzie. Zapraszam, lecę do jednego z trzech ostatnich kuponów od Tomasza. 1 na 1, 11 października trafione 1075 profitu. 8 stów, wow! Na 3448 aż poplułem sobie stół. Zwycięstwo Paris Saint-Germain. Kurde, i ci powiem też szczerze, prawdopodobnie bez Dembele, bez Marquinhosa, bez Nevesa i bez Ruiza, nie? I powiem ci szczerze, ja wiem, bo wiem też, że chłopacy na wczorajszym filmie dużo Paris Saint-Germain na taśmach ładowali, nie? Wiem, że dużo osób będzie grało PSG, bo 1,60 to powiedzmy dla wielu osób jest kuszące na Paris Saint-Germain, ale ja, cholera, znowu nie mam przekonania w takie czyste zwycięstwo. Jakaś podpóra i over 1,5 gola, okej, ale w ogóle najbardziej z tego meczu to podoba mi się over 2,5 goli, nie? Że 3 gole ogólnie w tym meczu zobaczymy. Tu jest czysto Paris Saint-Germain. Mamy minimum 3 gole w meczu pomiędzy Arsenalem i Atletico Madryt, czyli tutaj musimy zobaczyć minimum 3 gole. I jest jeszcze bardzo ciekawy typ na Barcelonę. Zakład na to, że Barcelona po prostu spotkanie wygra, ale że w meczu, że w całym spotkaniu zobaczymy maksymalnie 4 gole. Statystycznie Sprawdźmy sobie, na ile to się sprawdza w ostatnich meczach. Barcelona, Girona 2-1, Sevilla, Barcelona 4-1, było 5 goli i przegrali. Z Paris Saint-Germain w Lidze Mistrzów przegrali 2-1, ale jak wygrywają, to wygrywali z Sociedad 2-1 z Underem. Wygrywali z Oviedo 3-1 z Underem. Wygrywali z Getafe 3-0 z Underem. Wygrywali z Newcastle w Lidze Mistrzów 2-1 z Underem. Ostatni taki mecz, gdzie wygrali z Overem, miał miejsce 14 września z Walencją 6-0. Myślę, że nie najgłupszy pomysł generalnie, nie? Mimo tego, że ja raczej underów nie lubię, nie trawię i staram się undery wszelkie omijać. 800 zł na 3448. Przedostatni kupon mamy od Adriana i tutaj proszę Ciebie, no 1 na 1, 2664 profitu z 4 października, dwa razy był grany kupon, dzisiaj też dwa razy mamy grany kupon i to są dwa takie same typy na Superbecie, czyli zakład na to, że w wybranych meczach zobaczymy minimum jedno z dwóch. Albo obie drużyny muszą strzelić gola i może być 1-1, albo muszą się pojawić minimum 3 gole strzelane przez obojętnie kogo. Jeżeli jedno z tych dwóch jest, no to ten typ siada. I tutaj właśnie takie założenia mamy w spotkaniu PSV i Napoli, czyli obie muszą strzelić, albo ogólnie musimy obejrzeć 3 gole w całym spotkaniu minimum. I to samo tyczy się spotkania pomiędzy Kairatem i Pafosem. No coś takiego sobie Adrian wymyślił. Po pierwszym podejściu piękny profit, bo 2664 to jest po jednym kuponie giga profit. Może być to jeszcze bardziej podkręcone, za to trzymam kciuka. I ostatni kupon na dzisiaj jest od Piotra. 1 na 1, trafiony kupon. 11 października, 2304, więc też osoba, która po jednym kuponie ma piękny profit i dzisiaj też dwa razy grany kupon. 1100 i 1200 na jeden mecz. I powiem Ci szczerze, podoba mi się ten typ. W Betclicu podatek Betclic bierze na siebie, więc takie bety faktycznie za taką stawkę dobrze grać w Betclicu. Minimum 3 gole muszą się pojawić w meczu pomiędzy Bayerem Leverkusen i PSG. Mówiłem przed chwilą, że podoba mi się over 2,5 goli. I do tego obie drużyny muszą strzelić gola. Czyli na przykład 2-1 dla obojętnie której ekipy. 2-2, 3-1. Obie muszą mieć po minimum jednym golu i ogólnie 3 gole w całym meczu minimum muszą się pojawić. Jeżeli chodzi o kupony na dzisiaj, to było na tyle. Przypominam, jest 222 zł dzisiaj do odebrania dla Ciebie za zwycięstwo Barcelony. Jeżeli Barcelona wygra z Olympiakosem, a zagrasz sobie taki kupon, o jak teraz widzisz, za 2 zł, to w STS-ie dostaniesz 222 zł. I jest to promocja dostępna dla każdej osoby, która założy sobie konto w STS-ie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. W trakcie zakładania konta akceptujesz zgody marketingowe, rozpoczynasz proces weryfikacji konta gracza, no i trzeba wpłacić minimum 50 zł. Te czynności zapisują do promocji. Wpłaciłeś 5 dych, jesteś zapisany. Najważniejsze teraz. Pierwszym twoim kuponem musi być taki kupon. Zwycięstwo Barcelony grane za 2 zł. I ty bierzesz wtedy udział w promocji już całkowicie. Za pozostałą kasę możesz pograć co chcesz, a jak Barcelona wygra, to w przeciągu 48 godzin dostaniesz 222 zł na swoje nowo założone konto gracza STS. I prosty temat. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. I za oglądanie do samego końca. Dziękuję. Około 15 transmisja na żywo, więc mam nadzieję, że wpadniesz. Wpadniesz. Liga Mistrzów, mocne, mocne mecze, mocne petardy. No do zobaczenia. Trzymajcie się, jak macie coś pograne. Niech się zieleni, pozdro się ma elo. No i nara.